Hej, cześć, niestety witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj dzień swapów, jechały swapy do zrobienia, oczywiście kolejne dodatkowe dziewięć żetonów. Jeżeli chodzi o wymogi, znowu jest to osiemnaście meczów minimum Squad Battles, oczywiście trzynaście zwycięstw w meczach F U T, Champions oczywiście oraz Premier League, Bundesliga, La Liga. Takie oto wymogi, także minimum trzydzieści meczów, jeżeli chodzi o F U T Live, no i osiemnaście Squad Battles, także troszeczkę grania będzie. Natomiast jeżeli chodzi o S B C, które dzisiaj wjechało, to są rozbudowy osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt osiem oraz ciekawsza rozbudowa osiemdziesiąt dwa plus. Także kilka sobie takich paczek oczywiście zrobię. Zobaczymy, jakie są wymogi na taką paczkę. Dwóch rzadkich, siedmiu piłkarzy. Okej, całkiem przyjemne te wymogi, także ja zabieram się za craftowanie i widzimy się na paczkach. No to słuchajcie, przechodzimy do paczek. Zacznijmy sobie od paczki z dwoma rzadkimi piłkarzami i rozpoczynamy bez banerów. To co, kolejna paczka. No i również lipa. Duża to ta paczka premium. Tutaj będą banery, będzie to Hiszpania, prawy skrzydłowy i Marco Asensio osiemdziesiąt trzy. No to co, przechodzimy do ostatniej paczki, która jest bez gwarancji overalla. Znowu banery. Tym razem będzie to Acerbi osiemdziesiąt trzy, okej. No to lecimy osiemdziesiąt plus. No ale tutaj lipa. No to co, słuchajcie, ostatnia paczka osiemdziesiąt jeden plus, także zobaczmy, co ciekawego możemy w tej paczce wydropić. Będą to banery, znowu Hiszpania, prawy obrońca tym razem i tym razem będzie to Jesus Navas osiemdziesiąt cztery. No to słuchajcie, przygotowałem sześć paczek osiemdziesiąt dwa plus, także zobaczmy, co w pierwszej takiej paczce dostaniemy. Zaczynamy bez ekranu. No to druga paczuszka. Tutaj troszeczkę lepiej, chociaż ekrany, ale to będzie tylko i wyłącznie pan Jimenez osiemdziesiąt trzy. Pojedziecie na jakiś dobry foder. Jest to dobry foder, ponieważ jest to Erling Haaland osiemdziesiąt osiem overalla, także jak najbardziej spoko. To co, może powtórzymy dobrą passę, drugi walkout z rzędu? Nie tym razem, tylko i wyłącznie banery, będzie to... O, Matip, okej, Matip osiemdziesiąt trzy. No co, przedostatnia paczka osiemdziesiąt dwa plus. Banery. Tym razem będzie to Koa też, również osiemdziesiąt trzy overalla. No to co, ostatnia paczka osiemdziesiąt dwa plus w tym materiale. Znowu będą banery, tym razem Brazylijczyk S P D i będzie to Alan osiemdziesiąt trzy. Dużo tych osiemdziesiąt trzy overalla leci. No to co, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Oczywiście zapraszam was na kolejne, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć, cześć!
Already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.